Się z tym swobodnie jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, że zostawiamy tę kwestię, nie stawiając jako podmiotu spraw państwa polskiego. Zgoda na ekshumację, które wykonałby Instytut Pamięci Narodowej, w ciągu 24 godzin nasi archeologowie są w stanie być na Wołyniu. Wiemy, że to jest 1300 miejsc, ale wydanie zgody na pierwszych 5-10 miejsc no nie jest chyba jakimś wielkim negocjacyjnym game changerem, abyśmy mogli rozpocząć prace ekshumacyjne na
Jutro końcówka kampanii wyborczej. Kandydaci jadą w miejsca dla nich ważne z punktu widzenia ich ewentualnej prezydentury. Karol Nawrocki jutro będzie w Domostawie pod pomnikiem Rzeź Wołyńska, żeby oddać hołd Polakom, którzy zostali wymordowani przez Ukraińców w ramach ludobójstwa, które tam miało miejsce. Jestem wiceprzewodniczącym Parlamentarnego Zespołu do Spraw Kresów RP, którego przewodniczącym jest profesor Zapałowski i z wielką satysfakcją przyznaję, że ten temat, temat Wołynia, pojawia się w kluczowym momencie kampanii wyborczej. Karol Nawrocki jako prezes IPN-u, zanim kandydował na urząd prezydenta, wielokrotnie w tej sprawie się wypowiadał.
Odbywa się także wobec zbrodni ludobójstwa wołyńskiego. No mówimy tu o około 120 tysiącach ofiar ludobójstwa wołyńskiego. Wiemy, że z przestrzeni mapy, w ogóle z mapy świata zniknęło około 1500 miejscowości. Była to przerażająca zbrodnia. Wojna, drodzy Państwo, nie ma wpływu na efektywność działań pracowników Instytutu Pamięci Narodowej, więc deklaruję, że pomimo działań wojennych jesteśmy gotowi znaleźć się na Ukrainie, jeśli będzie taka potrzeba, jeśli ta potrzeba może przynieść efekt w postaci rozpoczęcia prac ekshumacyjnych, to ja oczywiście osobiście także jestem gotowy pojechać na Ukrainę. Zresztą byłem na Ukrainie w czasie działań wojennych, stąd też nie będzie to pierwszy raz.
IPN, kiedy on nim kierował, stworzył, zrealizował dziesiątki upamiętnień dotyczących właśnie ludobójstwa wołyńskiego. Zresztą posłuchajcie Karola Nawrockiego, czym będzie różnić się od prezydenta Dudy właśnie w zakresie tych spraw związanych z Ukrainą.
Ja od samego początku mówiłem, że choćby ekshumacja na Wołyniu powinna być elementem negocjacji pomiędzy Polską a Ukrainą i pytano mnie, nawet napadano mnie, mówiono, no jak, tam jest wojna. Tak, jest wojna, powinniśmy pomagać. Uznaję, że przezbrojenie Polskiej armii i pomoc sprzętowa Ukrainie i odpychanie zagrożenia Federacji Rosyjskiej było potrzebne. Natomiast uznawałem od samego początku, że to, co robi Zełenski i Ukraina w kontekście ekshumacji na Wołyniu, czy nierównej konkurencji dla polskich gospodarstw rolnych, zalewając nas tutaj ukraińskim zbożem, jest rzeczą nieprzyzwoitą.
Zgadzam się, czyli zmieniłby pan tutaj trochę politykę prezydenta Andrzeja Dudy.
Ja jestem bardziej krytyczny do Ukrainy, tak, i z całą pewnością wiele rzeczy mnie łączy z panem prezydentem, ale myślę, że też nie jest nowym odkryciem dla pana prezydenta i dla kancelarii pana prezydenta, że moje stanowisko w sprawie Ukrainy jako prezesa już Instytutu Pamięci Narodowej było inne.
A teraz dla zestawienia. Spytałem osobiście Trzaskowskiego, co uważa na temat Wołynia. Ten człowiek nawet nie potrafił stwierdzić, że to było ludobójstwo.
Nazwijmy to konkretnie, tak jak było nazistów, komunistów, nazwijmy to na przykład, nazwijmy konkretną banderowców, nazwijmy konkretną organizację, a nie przypisujmy winy do konkretnej narodowości. I był kompromis mówiący cechy ludobójstwa. Prowadziła niestety polityka PiSu.
Ale czyli cechy czy ludobójstwo?
Ja myślę, że pan świetnie zrozumiał. Jak pan nie zrozumiał, to bardzo mi przykro.
No nie, cechy ludobójstwa, ludobójstwo to jest coś innego niestety.
Bardzo mi przykro. Widzę, że niestety pan nic nie rozumie. I to jest przykre, dlatego że ja bym zakładał, są tego typu media, które przychodzą, żeby wyjaśnić jakiś problem, a pana to nie interesuje kompletnie.
Ale ja się pana pytam, cechy ludobójstwa czy ludobójstwo?
Ale pana kompletnie nie interesuje moja odpowiedź, jak zwykle zresztą.
To jest proste. Bardzo mnie interesuje.
Idziemy dalej.
Głosował pan tak za ustawą, żeby ustawowo stwierdzić 11 lipca jako dzień ludobójstwa?
Na pewno byłem zwolennikiem uznania tego, że ta zbrodnia nosiła cechy ludobójstwa, bo to był kompromis.
No właśnie cechy, ale chodzi o to cechy ludobójstwa, to jest ludobójstwo.
No nie, ale to był
No jeśli 130 tysięcy ludzi wymordowano...
Teraz przenieśmy się na cmentarz na Powązki, gdzie ładnych już parę miesięcy temu z panem Zdziarskim ze Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć nagraliśmy taki materiał pokazujący, w jaki sposób Trzaskowski blokuje powstanie upamiętnienia na Powązkach, upamiętnienia wołyńskiego.
Ten pomnik miałby powstać za pieniądze zebrane od ludzi, czyli miasto Warszawa nie poniosłoby właściwie żadnych kosztów.
Oddolnie, społecznie, tak.
Od 3 lat staracie się o to, żeby dostać po prostu na to zgodę. I od 3 lat Rafał Trzaskowski, pomimo pełnej wiedzy o tym, nie reaguje.
Tylko i wyłącznie.
Jednocześnie Rafał Trzaskowski jest to osoba, która nigdy nie nazwała Wołynia ludobójstwem. W 2013 roku Platforma Obywatelska zagłosowała w większości 10 posłów, którzy później w dużej mierze przeszli do Zjednoczonej Prawicy. Platforma Obywatelska zagłosowała przeciwko nazwaniu Ludobójstwa ludobójstwem. Wówczas pojawiło się określenie czystki.
Czystka etniczna o znamionach ludobójstwa. Oczywiście taki
No taki zlepek słowny, który tak naprawdę mało co mówi.
nawet potworek słowny. Niestety świętej pamięci ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski wielokrotnie o tym mówił, że sprawy należy nazywać po imieniu. I
I zanim rozpocznie się atak, co PiS zrobił, żeby upamiętnić Wołyń, to wam odpowiadam. W 2016 roku to właśnie z inicjatywy posłów Prawa i Sprawiedliwości został ustanowiony dzień 11 lipca, rocznica Krwawej Niedzieli, no, świętem państwowym, w którym przypominamy ofiary ludobójstwa na Wołyniu. Ministerstwo Kultury w czasie naszych rządów zawarło porozumienie z miastem Chełm w sprawie realizacji muzeum, które miało upamiętnić te tragiczne wydarzenia. Co się stało po zmianie władzy? Jestem członkiem Komisji Kultury. Po zmianie władzy rząd Donalda Tuska, czyli również Rafała Trzaskowskiego, wycofał się z tego porozumienia, zerwał to porozumienie. Z tego miejsca mogę wam obiecać, że jeśli wrócimy do władzy, to przy pełnej współpracy, jestem przekonany, z prezydentem Karolem Nawrockim doprowadzimy do powstania tego muzeum, żeby pamięć o Polakach zamordowanych przez Ukraińców nigdy nie zginęła. To muzeum musi być okazałe, musi być autentyczne, musi rzeczywiście przedstawiać tę historię. I po wyjściu z takiego muzeum człowiek musi być w takim samym szoku jak po wyjściu z Auschwitz, po wyjściu z tego muzeum, gdzie ogląda się te wszystkie włosy ludzi, to wszystko, co im zrabowano. Tutaj mamy tragiczne sceny mordu, setek różnych form mordów Ukraińców na Polakach. W tym najbardziej bestialskie, jakie tylko można sobie wyobrazić. Moja fundacja, Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, była patronem medialnym wielu książek. Są tam za mną. Pana Marka Koprowskiego właśnie w tematyce Wołynia, w tematyce akcji Wisła. Ale również zrealizowaliśmy projekt niezwykle ważny, który mam nadzieję będzie projektem rządowym kiedyś, czyli edukacja Ukraińców mieszkających w Polsce na temat tego, kim są ludzie, których pomniki stoją na terenie Ukrainy. Strona stepanbandera.com jest cały czas aktywna, gdzie przetłumaczyliśmy na język ukraiński życiorysy tych wszystkich bandytów, ludobójców, którzy zabijali Polaków właśnie w ramach ludobójstwa wołyńskiego. Mam nadzieję, że Karol Nawrocki zostanie prezydentem i ruszymy rzeczywiście z tematem ekshumacji. Nie jakiejś jednej ekshumacji na pokaz. Tysiące, dziesiątki tysięcy naszych rodaków leżą dzisiaj tam na naszych kresach.
którzy zostali wymordowani przez Ukraińców i zasługują chociaż na katolicki pochówek, bo to w większości byli katolicy. Zasługują na to, żeby ich upamiętnić. I my to chcemy zrealizować jak najszybciej, a państwo ukraińskie przez lata nam to blokowało, pomimo tej olbrzymiej pomocy, którą im daliśmy. To jest bezczelność. Inaczej tego nie można po prostu nazwać.